Książki, jakie wziąłem na wakacje. <clears throat> Jestem na kilkudniowym urlopie na Mazurach i chciałem Wam pokazać kilka książek, które mam ze sobą. Mam tutaj dwa nośniki, ale w środku książek jest o wiele więcej, bo zacznijmy sobie od Topora. Są tutaj trzy powieści zmieszczone w środku. Roland Topor to jest w ogóle ciekawa postać, bo jest to potomek polskich Żydów z Warszawy, którzy jeszcze przed wojną wyemigrowali do Francji i Topor już się urodził w Paryżu, więc jest rodowitym, był rodowitym Paryżaninem i w związku z tym pisarzem francuskim, no ale pochodzenia polskiego. Tutaj mamy trzy powieści zamknięte w jednym tomie. Tych tomów już są trzy dostępne, więc jeżeli byście chcieli, to sobie możecie znaleźć i zamówić. To, to nie są jakieś super nowości. Z tego, co tutaj czytam, to ten pierwszy tom w dwa tysiące dwudziestym drugim się pojawił. I są tutaj właśnie trzy powieści, które autorka przekładów dwóch z tych książek i autorka posłowia Agnieszka Taborska nazywa creme de la creme tego pisarza, więc trzeba jej zaufać. I mamy tutaj, o, no i tak nie widzicie, Chimeryczny lokator z sześćdziesiątego czwartego roku, Księżniczka Angina z sześćdziesiątego siódmego i Bal na Ugorze z dziewięćdziesiątego szóstego roku, oczywiście tysiąc dziewięćset. I dzisiaj, w ogóle po kilku dniach yy, z tą książką, mam ją mniej więcej od tygodnia, ona ma sześćset stron i przeczytałem już wszystkie trzy powieści wraz z posłowiem. Yy, Bo mi się bardzo podobały, więc Wam te, będę polecał te książki. To jest takie połączenie, oczywiście to będzie trochę naciągane, takie nadużycie, bo trudno porównywać, ale w cudzysłowie, w nawiasie, ze wszystkimi poprawkami, to jest trochę takie połączenie Kafki i Gombrowicza. Chimeryczny lokator, pierwsza powieść, to jest opowieść o lokatorze, powieść o lokatorze, który wprowadza się do nowej kamienicy. No i zaczynają się w tej kamienicy dziać jego zdaniem dziwne rzeczy. No i już muszę się zatrzymać, żeby Wam nie zdradzać niczego więcej. Bardzo fajna właśnie taka kafkowska opowieść, bardziej kafkowska niż gombrowiczowska, jeżeli już miałbym się odwoływać do tego mojego porównania. Szybko się czyta, bardzo szybko. Dwa dni przeczytałem te dwieście stron. Druga, Księżniczka Angina. Powieść o wiele bardziej odjechana, o wiele bardziej taka surrealistyczna, chociaż to no, surrealizm, czy no, pasuje tutaj trochę to określenie, ale w takiej, w takim sennym, w sennej poetyce tu się różne rzeczy bardzo dziwne dzieją. Bardzo to jest podobne do Alicji w Krainie Czarów, to znaczy te różne wątki tak się pojawiają, różne dziwne rzeczy przenikają się, różne sytuacje dziwne, właśnie takie jak ze snu się pojawiają. Główny bohater którym jest Jonatan, zostaje potrącony, najechany przez księżniczkę Anginę i jej szofera, którzy jeżdżą taką wielką ciężarówką podobną do słonia. No i później w sumie razem przez całą książkę podróżują. I jest to właśnie taka książka przez sen. No w sumie nie wiadomo, czyli Topora oczywiście, w którym dzieją się różne dziwne rzeczy. Fajne jest to, że tutaj Topor bardzo bawi się językiem, jest dużo więcej humoru niż w tym pierwszym chimerycznym lokatorze. Dla tych, którzy lubią takie no dosyć odjechane, trochę bar, takie właśnie senne, surrealistyczne opowieści, ale które gdzieś tam się kupy trzymają. To nie jest takie całkowicie, no właśnie jak bywa surrealizm, nie mające ze sobą związku. To nie jest taki zwykły strumień świadomości, w którym trudno odczytać sensy. Nie, to ma sens, to ma fabułę, to jest właśnie taka podróż, w której dzieją się różne rzeczy, niestworzone, ale jednak jest ten, tak, taka główna nitka narracyjna w miarę logicznie poprowadzona. I ostatnia rzecz, czyli Bal na Ugorze, który chyba podobał mi się najbardziej, czyli ta najpóźniejsza, ostatnia książka Topora, rok przed śmiercią napisana, w dziewięćdziesiątym szóstym roku wydana, rok przed śmiercią wydana, tak. I to jest bardziej gombrowiczowskie, to jest trochę takie ferdydurkowe, powiedzielibyśmy. Wydaje się na początku, że to będzie taki esej o współczesności, literaturze, pozycji artysty, artysty w ogóle, nie tylko literata, ale później się to zmienia trochę właśnie na korzyść takiej onirycznej, sennej narracji, w której też się stworzą, niestworzone rzeczy zaczynają dziać. Główny bohater jest grafikiem, rysownikiem i no właśnie przeżywa takie przygody, znowu trochę jak ze snu, chodząc ulicami Paryża, spotykając różnych ludzi. Jest to też poniekąd kafkowskie, jeżeli znacie taki raczej słabo znany tekst, opowiadanie Kafki, opis walki, no to to jest trochę w tym stylu. Ale no znowu, to, te porównania będą trochę naciągane, trochę nadużyciem, jak to zwykle bywa. Bardzo ciekawy w ogóle Topor jest, podsumowując już, bardzo ciekawy, jeżeli chcecie się naprawdę oderwać od rzeczywistości, jeżeli chcecie spróbować czegoś ciekawego, jeżeli chcecie właśnie wyjść poza schemat, jeżeli chcecie właśnie nie wpadać w żadne takie myślowe, utarte stereotypy, znowu schematy, słowo mi się ciśnie na usta. Świetna taka mm, wytrącająca naszą głowę z utartych ścieżek myślenia proza. Bardzo, bardzo polecam. Mówię Wam, sześćset stron, jakoś tak, nawet No, prawie że sześćset, pięćset dziewięćdziesiąt. No ale ja to przeczytałem właśnie w tydzień, więc jak na mnie bardzo dobrze. No i co jeszcze wziąłem? Skoro to już przeczytałem, to co tutaj jeszcze będę sobie czytał? No teraz czytnik. Czytnik wchodzi na tapetę i mamy, kontynuuję, Dubravkę Ugresic Lis. To jest taka książka trochę o pisaniu książki, trochę o pisaniu opowieści w ogóle, trochę o roli y, literatury, kultury i też pisarza w świecie. I jest to taki fabularyzowany esej, to znaczy są różne scenki, które są przeplatane różnymi takimi eseistycznymi częściami. Jest to y, ciekawe, jest to w o wiele, w zupełnie innym klimacie niż, y, niż lektor, jest to na zupełnie innych strunach grane. Ale i, i jak skończyłem tego lektora, zacząłem sobie tę Dubrawkę czytać, to aż się nie mogłem przesiąść, to znaczy musiałem sobie odpocząć i, i myślę, że wieczorem do niej dopiero zasiądę, bo jest to taka niespieszna, właśnie refleksyjna proza, ale znowu bardzo ciekawa. Jeżeli takie tematy Was interesują, to, to polecam. No a głównym bohaterem, takim, taką postacią, taką figurą spajającą tę książkę jest lis jako symbol, no właściwie wielu rzeczy, to się właśnie wyjaśnia w książce. Mam jeszcze, bo kupiłem sobie mm, ostatnio pakiet e-booków Orhana Pamuka, który to był w promocji na ArtRage i mam tutaj tak, co ja tutaj mam? Nazywam się Czerwień. Wszyscy mi to polecali, więc zacząłem to w pierwszej kolejności czytać. No i to jest taka opowieść o, o zabójstwie właściwie, która ma wielu, wielu narratorów. I to zabójstwo, tą sytuację wokół zabójstwa, tą całą historię wokół tego centralnego wydarzenia opowiadają różne postacie. Na razie się ta proza, powieść rozkręca. Przeczytałem, jak mi pokazuje dziewięć procent, jak mi pokazuje czytnik, więc no niedużo, ale gruba to musi być rzecz, bo tak dużo wydaje mi się, że przeczytałem, a, a no dopiero te dziewięć procent. Mam jeszcze Noce Zarazy, kompletnie nie wiem, o czym to jest. I co mam jeszcze? Muzeum Niewinności. Tutaj mam taki mały tytuł, nie, nie umiałem tego przeczytać. Więc jeśli te dwie książki Pamuka czytaliście, to możecie się podzielić refleksją na temat tego, jakie one są i którą z tych, czy Noce Zarazy, czy Muzeum Niewinności czytać później, jak już skończę te dwie wcześniejsze, czyli Dubravkę Ugresic i, i Nazywam się Czerwień, Zobaczymy. Piszcie w komentarzach, co, co tam polecacie. No więc ten Pamuk podoba mi się na razie, ale podoba mi się w takim sensie, że okej, zaczyna się ob- obiecująco, fajne są te różne głosy, fajnie, że, że jakby z tych różnych perspektyw tą jedną historię nam ktoś opowiada, czy wielu narratorów nam opowiada, no ale już się zaczynam niecierpliwić, kiedy się ta akcja no rzeczywiście rozwinie, przyspieszy, co się dalej stanie, bo właśnie ono tak powoli, powoli się rozkręca. No ale ufam Pamukowi, to jest noblista, Śnieg, który czytałem dwa lata temu, a może rok temu. No to to jest naprawdę jedna z lepszych książek, które, które czytałem w ogóle. Więc jeżeli nie czytaliście Śniegu Pamuka, to sobie przeczytajcie. To jest super powieść, bardzo wielowątkowa, też taka trochę groteskowa, ale nie tak bardzo jak Topor, bo Topor jest absurdalny, groteskowy i taki prześmiewczy, a tutaj ten, ten śnieg taki nie był, ale jest tam taka nutka właśnie groteskowości. Jest też taka nutka kafkowska, zwłaszcza że główny bohater nazywa się K, jakby nie ma imienia i nazwiska, tak jak Józef K., U Kafki, więc jakieś tam powinowactwo jest. No, ale opowiadam Wam o książce, której tutaj nie mam, ale którą polecam. Te tutaj mam, będę czytał, zobaczymy jak mi pójdzie dalej, bo ten Topora to po prostu jednym nosem wciągnąłem, bardzo go polecam. Wydaje Topora Lokator, a zobaczymy jak pójdzie mi Pamuk, który mi wchodzi powoli i ta Dubravka, która też mi wchodzi raczej tak niespiesznie. To jest też taka proza, która sprzyja odkładaniu, to znaczy ym, są takie króciutkie fragmenty, po których jest, wiecie, przerwa, większy enter, yy, są też no, oczywiście rozdziały i to właśnie sprzyja odkładaniu. Dobra, przeczytałem tę pełną refleksji prozę i muszę odpocząć, bo akurat jest okazja. No, tak to u mnie wygląda. Będę Wam zdawał relacje z tych moich lektur. A teraz idę, idę dalej na wakacje.
Never stood up, never got in your way. Never talked back, never thought that I would change.